Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Na pierwszym Krajowym Zjeździe Delegatów naszego związku w 1981 roku delegaci zapisali: u początku naszego związku były po prostu potrzeby zwykłych ludzi naszego kraju, ich cierpienia i zawody, nadzieje i tęsknoty. Związek nasz wyrósł z buntu społeczeństwa polskiego, doświadczonego w ciągu przeszło 3 dziesięcioleci łamaniem praw ludzkich i obywatelskich, z buntu przeciwko dyskryminacji światopoglądowej i wyzyskowi ekonomicznemu. Nasz związek do dzisiaj, i to mówię z pełną odpowiedzialnością za słowa, do dzisiaj realizuje to marzenie. Jedyna gorycz, jaka pozostaje, że po 34 latach niestety istotna część z 21 postulatów cały czas pozostaje w sferze marzeń, ale to jest też dla nas wyzwanie, z którym musimy się mierzyć i któremu musimy podołać. Ile pikiet, manifestacji realizował nasz związek? Realizowaliśmy my, realizowaliście wy, bo przecież członkowie Solidarności uczestniczyli w tych wszystkich pikietach, manifestacjach, we wszystkich akcjach protestacyjnych. Łącznie w tych akcji, pikiet, manifestacji było 45 w ciągu 4 lat. Czyli niemalże co miesiąc jakieś działanie. Chciałbym w tej chwili podziękować wszystkim tym, którzy w trakcie tej kadencji, czyli wam wszystkim, Dzięki ciężkiej, trudnej i niewdzięcznej pracy w Solidarności powodowali, że te działania były w ogóle możliwe, bo to przecież one były możliwe tylko dzięki wam. I za to wam z całego serca dziękuję. Chciałem podziękować moim współpracownikom, członkom Prezydium Zarządu Regionu, ale też wszystkim pracownikom Zarządu Regionu za ich pracę przez te 4 lata. Wszystkim wam w oddziałach, w biurach Zarządu Regionu, wszystkim, którzy z pełnym oddaniem i sercem służyliście drugiemu człowiekowi. Za to wam z całego serca dziękuję. Pozwólcie, że zakończę cytatem. Cytatem, który jest nadal aktualny. A jest to cytat błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Słowa z jego mszy za ojczyznę z 29 sierpnia 1982 roku. Solidarność w narodzie rozrosła się jak mocne drzewo, które chociaż jest podcięte w swoich korzeniach, wypuszcza nowe. I chociaż drzewem tym szarpią burze, chociaż urwano mu koronę chwały, to ono nadal mocno trzyma się ziemi ojczystej i czerpie z naszych serc i naszej modlitwy ożywcze soki, które pozwalają mu trwać i w końcu wydać dobry owoc. I to jest przesłanie nadal aktualne. Niech żyje Solidarność. Dziękuję bardzo.
Mogę powiedzieć, że jesteśmy jedynym takim związkiem w naszym kraju na pewno, ale i w Europie, a może w świecie, który ma tą wspaniałą preambułę o wartościach chrześcijańskich, ale także, że jesteśmy związkiem jednolitym. Jednolitym, ale który zarazem reprezentuje wszystkie zawody, wszystkie branże. Chociaż są organizacje związkowe, które są tylko związkami branżowymi, którym jest o wiele łatwiej prowadzić negocjacje w zakładach pracy, bo dbają tylko o interes jednej profesji, jednego zawodu, jednej branży. Wy w zakładach pracy podczas negocjacji musicie dbać o interes każdego pracownika w tym zakładzie pracy. Czy to jeżeli chodzi o służbę zdrowia, od tego konserwatora w szpitalu po lekarza. Czy to w szkołach od woźnego po nauczyciela. I dlatego tak bardzo trudno niejednokrotnie nam jest prowadzić negocjacje, bo w nas jest ta prawdziwa solidarność.
Na zakończenie dziękując Wam, życząc dobrych wyborów. Na każdym spotkaniu mówię, żeby Wam się chciało, bo mi się bardzo chce i tego Wam z całego serca życzę. A na zakończenie Wam przeczytam takie słowa, które otrzymałem, jak byłem na sekcji, z jednych sekcji krajowych, takie życzenia. Rób co możesz dobrego dla wszystkich ludzi, wobec których możesz. W każdym czasie, kiedy możesz. W każdym miejscu, którym możesz. Na każdy sposób, na jaki możesz, tak długo, jak możesz. Szczęść Wam Boże, dziękuję bardzo.
Bardzo cieszę się z tego spotkania, z możliwości ujrzenia Was tutaj na tej sali, chociaż nie ukrywam, że pewnie tak jak w sercach większości z nas, w zderzeniu tą rzeczywistością, która wokół, nie ma w nas zbyt wiele radości. Tym większa jest satysfakcja tu w tej chwili, że udało nam się jako Solidarności tą salę, kolebkę zachować przy sobie, że jest ono własnością Solidarności, jest i stoi trwale, podczas gdy nieopodal wznosi się to rdzawe pudło, które bardziej i prędzej kojarzy się z więzieniem niż ze świątynią wolności.
Liczba członków związków w regionie 37 106. Liczba osób uprawnionych do głosowania na posiedzeniu wyborczym 208. Liczba osób obecnych na posiedzeniu wyborczym 188. Liczba wydanych kart do głosowania 187. Liczba wszystkich oddanych głosów 187, w tym głosów ważnych 187, nieważnych nie było. Liczba głosów niezbędna do ważności wyboru 94. Kandydaci na przewodniczącego uzyskali następującą liczbę głosów ważnych. Krzysztof Dośla 179.
Dziękuję Wam wszystkim z całego serca. Nałożyliście na mnie straszliwe zobowiązania. Nie wiem, czy podołam.
Dziękuję. Dziękuję Wam. Dziękuję Wam za te głosy, za poparcie, za życzliwość, za całą sympatię, jaką spotykałem się cały czas. I dzisiaj również z tą niezwykłą sympatią, na którą naprawdę w małym stopniu zasłużyłem. Ja jestem świadomy swoich braków, swoich niedoskonałości, błędów, które popełniam. Przepraszam Was za to, co było niedobrego, co odbieraliście jako rzeczy niewłaściwe z mojej strony. Mogę obiecać, że na pewno tych rzeczy niewłaściwych przez te najbliższe 4 lata będzie mniej z mojej strony. Dziękuję Wam pięknie. Mogę Wam obiecać to, co powiedziałem. Ciężką pracę. Ciężką pracę, od której na pewno się nie będę uchylał, a przed nami jest mnóstwo zadań, mnóstwo rzeczy do zrobienia. Przysięgam na honor, na tradycję narodu polskiego.
Przysięgam na honor, na tradycję narodu polskiego.
Być godnym kontynuatorem sierpniowej idei Solidarności.
Być godnym kontynuatorem sierpniowej idei Solidarności.
Będę bronił praw i godności człowieka.
Będę bronił praw i godności człowieka.
Bez względu na konsekwencje, jakie będę ponosił.
Bez względu na konsekwencje, jakie będę ponosił.
Będę przestrzegał postanowień
Będę przestrzegał postanowień
zawartych w statucie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
Zawartych w statucie Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność.
I działał w interesie ludzi pracy.
I działał w interesie ludzi pracy.
Będę służył ojczyźnie i związkowi.
Będę służył ojczyźnie i związkowi.
Poprzez umacnianie demokracji i koleżeńskiej idei Solidarności.
Poprzez umacnianie demokracji i koleżeńskiej idei Solidarności.
Będę strzegł ich niezawisłości i suwerenności.
Będę strzegł ich niezawisłości i suwerenności.
Przysięgam.
Przysięgam.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.